Losowo sobie wydaję aktualnie dwa tysiące w miasta. No jak zarabiam dwieście dukatów dniówki, no to jest fantastycznie, nie? dwieście dukatów dniówki leci hajsik. Yy, dobra. Bardzo ładny hajsik leci. Jestem troszeczkę podjarany. No i powiem tak, teraz w moim przypadku powinniśmy, bo mamy pod Unią Polskę, Unią mamy nad Polskę, nie? I będziemy musieli głosować na te polityki Unii i tak dalej. Bizancjum jest starszym partnerem tej Unii, więc to już w ogóle jest fantastycznie, nie? Więc no ja będę przeciwko sułtanatowi. Posiadamy teraz casus belli roszczenia wobec strony wobec państwa austriackiego. No nie gadaj. Państwo kościelne, Krzyżacy, Brandenburgia, Bolonia i Austria, casus belli, roszczenia wobec... Ty, proszę państwa, ja mogę iść na wojnę. I Austrię też mogę prawdopodobnie pod Unię wciągnąć. Ja pitole. O kurka. Bolonia, Brandenburgia, Krzyżacy i państwo kościelne. trzydzieści sześć tysięcy, ja mam sześćdziesiąt trzy tysiące. Powiem tak, jolo, pójdziemy. Zróbmy to. Zróbmy to. I powiem jeszcze więcej. Eee... Zwerbuję oddziały poborowe. Wezmę te dwie armie i ja już je wyślę tu. Poczekajmy chwilę. Niech się chłopaki tutaj dowerbują. Tu jest dwa tysiące, to możemy usunąć z Rodosu, bo tego nie będę w stanie przetransportować. Ciebie, ciebie. Jezus, ile tu jest armii, chłopie. Ja pierdzielę, ja ich powinienem rozjechać, nie? Muszę zająć ich stolicę. Ich stolica jest... Gdzie jest stolica? Tu jest stolica. Tak? To jest stolica? Graz. Tak, to jest stolica. Muszę przyjść tutaj do Grazu i go okupować. Definitywnie, nie? Dobra, poczekajmy tylko, niech się wszystko przetransportuje. Okej, czy to, to wygląda legit? trzydzieści tysięcy wojsk. Ja pierdzielę. Weź to dziel na pół, chłopie. Rozejdź to. Dajcie tu jakiego dowódcę. Nie wiem, co mi tych Unii zaczęło tyle wskakiwać, nie? I podejdźmy tutaj. Mogę do Węgier? Mogę. Mm. Czekaj, działania dostępowe. Propozycja dostępu żywnościowego. Czekaj, czekaj, czekaj. Działania... Ale Austriacy praktycznie w ogóle strat nie ponoszą. Co jest? Wytłumacz mi, co się dzieje. Ja po trzydzieści, oni po cztery jednostki, chłopie? Widzisz to? Przecież Austriacy by mnie tutaj normalnie, chłopie, wybili. Wręcz. Patrz.
Okej, oni się wbili gdzieś tutaj, ale to raczej, czekaj, pięćdziesiąt czego to jest? Artylerii? Piechota, kawaleria, arty... O, chłopie, a powiedzcie mi, skąd oni takich dobrych mają ludzi? Stary. Przecież ja mam też zawodowców, nie? Wiecie, o co chodzi? To aż było dziwne. Dobra, słuchaj, ja bym chciał, żebyś ty podszedł tu i ty żebyś podszedł tu. Okej. piętnaście tysięcy to jest tragedia. Dobra. Jak najszybciej na pomoc. Dobra, a tu już widzę armia z poboru leci. Oj, oj, oj. No, zauważyłem, że to już armia z poboru, to raczej luźno. Raczej luźniutko. O, tak jak sądziłem. Okej, w jeden jest oblężony, jest mój. Poczekajcie, prośba o pokój. Jeszcze trochę. Austriacy będą chcieli, nie będą chcieli się łatwo tak zgodzić. Tutaj jest, widzisz, jakaś elitarna armia, chłopie. Dzięki mojej masie będę wygrywał, nie? Ale tak to... Okej, kolejne zwycięstwo moje. dwa tysiące ludzi. Okej. Do przodu. Austria porażka, cztery tysiące ofiar? Jezus, ale mu pierdzielnąłem. Dobra. Chyba zaczynam wygrywać. Brak członka gabinetu. Patrz, całkowita liczba ofiar, ja zero. X D, widziałeś to? Co się dzieje? Czy ja przegrupowałem wojska, połączyłem je i one są nieśmiertelne teraz? Patrz. No normalnie sobie wchodzę do nich i ich niszczę. Chłopie, jestem aż w głębokim szoku, nie ukrywam. Może to jakiś idealny stack, nie mam zielonego pojęcia. Okej. Hmm. Szkoda, że można sprawdzać, kto ile chciałby pokoju, nie? Dobra, tu oblężenie wygląda fantastycznie, ale zobacz, te, ja połączyłem ze sto tysięcy ludzi w ten stack, chłopie. Oblężę to miasto, wycofam się i wydam im bitwę. Tutaj. Chociaż widzę, że oni mają też duże armię. Czy Węgry dołączyły do tej wojny? Czekaj chwilę. A dlaczego Polska nie uczestniczy w tej wojnie? Tak z czystej ciekawości. Przecież ona mnie lubi. Nie, oj, oj. Jest moją Unią.
Okej. No trochę nie, nie fajnie. Polska mam wywalone. Yy, na X mi coś wyskoczyło, że mega zboostowali piechotę względem poborówki. W sensie zawodową? E, no to spoko. A ja mam armię zawodową, tylko że widzisz. Patrz, no X D. Ja widziałeś? Ja wszedłem i... Zobacz. To chyba tutaj już zawodowa. Nie, tu jest pobór chłopski, ale zobacz. No a kryci też tu są, nie? No to w sumie... Wydaje mi się, że ich zmiażdżyć powinienem. Boże, ja te staki będę musiał podzielić po wojnie. Dobra. Stary, czternaście tysięcy ludzi do zera. Powiedz mi, o co tu chodzi. Widziałeś to? Dosłownie zmiażdżyłem czternaście tysięcy ludzi do zera. Czy ja mam taką bombę tymi, tymi moimi tymi? Jakiś Bóg? No możliwe, chłopie. Przecież na początku to ja ledwo bitwy wygrywałem, a teraz wchodzę, klik i cześć. No, a ty, a może dlatego, że mam dwa tysiące sztuk artylerii, nie, tysiąc pięćset sztuk artylerii. <laughs> Chyba, że to jest jakiś bóg, nie? Nie mam zielonego pojęcia. Bonjour, pochwał mnie żul. To oblężenie dobrze wygląda. Dobra, poczekajcie. Dobra, a ja kontynuuję walkę z Austrią, bo byłem w Z W. Mm, czekaj, oblężę to i idziemy tutaj. Pamiętaj, graczu paradoksu, nigdy nie mieszaj zawodu poborówki z armią zawodową. No ja mam zmieszany jeden stack. Dosłownie. Chcę teraz odbić to, bo ja walczę o Unię nad Austrią. Ona się nie zgodzi. Ja muszę to, wiesz, muszę to rypnąć. Moje wasale tutaj walczą na moim terytorium, nie? Więc to trochę lipa. Muszę to zabić, to zbić, to zbić i mi się wydaje, że będzie git. Wojny włoskie jest sytuacja wojny włoskiej, okej. Ja się szykowałem w ogóle na inną wojnę, bo ja chciałem na nich ruszyć. Stary. Ale tu mi wyskoczyło, że mam casus belli, chłopie, na tego. Na tron austriacki. No to z racji tego, że mam Polskę pod Unią, no to wiesz. Chillerka, nie? Po prostu. Się wpierdzielę w tutaj, w to. O, potężne Bizancjum uczyniłem. Dobra, i teraz tu. Szkoda, że tu nie ma skrótu klawiszowego do tego.
Mhm. Poszło. Widzisz, i ja zero ofiar, ofiar mam. Ej, weźcie mi wytłumaczcie, o co tu chodzi. Zmieszałem armię poborową z armią zwykłą i ja mam zero ofiar. Ja wchodzę i ja stack wipe'uję każdy st- stack, chłopie. Widzisz to? Patrz. Pyk. I już. Czaisz to X D? O, Austriacy się zgodzą. Generalnie ludzie pisali, że Paradox przesadził. Sam nie testowałem, widzimy u ciebie stack wipe czternaście tysięcy ludzi bez straty, to jest lekka porażka. Utworzono Unię z Austrią. No i proszę państwa, czy ktoś ma jakieś w ogóle problemy? Utworzyłem Unię z Austrią personalną. Kurde, szkoda, że oni wypowiedzieli im wojnę. I szkoda, że ja nie mam mechaniki Unii. No, Austria i Polska jest pod moją Unią, nie? Teraz. Tylko że... Kurka wodna, no. Muszę poprawiać relacje z nimi. I z Polakami też, definitywnie. trzysta dukat. Ja pierdzielę, ja kasy zarabiam. Ale hit jest, nie? Niech się biją wasale i Węgrzy, reszta mnie nie interesuje. Polacy biorą udział w tej wojnie? Oby nie. Unia Bizantyjska opuszczono. Co kurwa? Jak to? Co, Unia mi się rozje... Czy co? Przez zmianę władzy. Jak to kurwa? Tak nie bawię. A to ja mam save'a z wojny. Nie no, proszę cię, nawet mnie nie załamuj, chłopie. O Boże. <laughs> No co, gramy dalej, cisza. Opuszczenie Unii od razu. Kiedy umrze Bazyleus Joannes od oszustów? Polska odchodzi ze względu na to, że dziedzic Anio Robert odziedziczy bazę. Nie no, kurczę was. No już po Unii jest, no, już wyszli. Śmietniki. Okej. No to wygląda całkiem legit, nie? Te staki. Są fat staki dwa, nie? Takie ku... Można z nimi, jak Hitler szóstą armię miał swoją, to dosłownie można tak z nimi kur... nie? No to ja tu nie widzę innej opcji niż po prostu zmasakrować Serbię, nie? Dosłownie. Dobra.
Kurwa, jakie szybkie oblężenie. O kurwa, słyszycie to? Słyszycie to? To jest dźwięk cywilizacji. Wiesz co chodzi, dzieciaku? Ty, wygrałem znowu bitwę za zero. Ale jaja. To jest dźwięk cywilizacji, człowieku. Wyobrażasz sobie to? To jest dźwięk cywilizacji po prostu. Biorę tych Serbów, wyciągam i tyle, nie? Wciągam ich całych już. Albo z nich wasala robię, albo... Eee... Osmanowie teraz lenno. Nie wiem, zobaczymy. Ta wojna będzie prosta, nie? Dosyć. Powinna być. Wątpię, że tu mi się ktokolwiek postawi, nie? Więc z chęcią zawalczę z Osmanem. Dobra, uwaga. Organizu- przeorganizujmy nasze legiony. Zaraz zobaczymy. Dobra. I teraz zobaczmy tą bitwę. czternaście tysięcy na dwadzieścia jeden moich elitarnych wojsk. Czekaj. Ja pie... Oni wyparowali, chłopie. Widzicie to? X D. <laughs> Moi elitarni żołnierze właśnie... Moja armia właśnie zniknęła czternaście tysięcy wojsk osmańskich. Czaisz to? Oni dos- to, to nawet nie była, to nie była walka, to była egzekucja po prostu. O, to mnie chyba poniosło za bardzo, chociaż... Chociaż nie, oni mają o większe, wiele większe straty ode mnie. Ja straciłem dwa tysiące ludzi, oni siedem, okej. Oni mają ogromne straty, ja teraz pięć po dwie jednostki.
Czy gram na jakichś modach? Na szybsze korowanie i na modzie na grafikę. Kurde, ile pieniędzy wydaję. Nie, teraz nie wprowadzę tej instytucji. Mm. Kurwa mać. Muszę się wycofać. Będzie tragedia. Neapol jest silny. Czy ten wasal jest możliwy? Jest do wyciągnięcia ręki, żeby Serbia została moim wasalem. Kurwa, dorwali mnie na północy. Dobra, wycofali się, ale jaja. Fajnie. Kurwa, i trzynaście tysięcy ludzi im wyparowałem. Jeszcze trochę. Coś mu zmusi Serbów do pokoju. No nie za wiele mam możliwości już.
Teraz się Serbowie zgodzą. Jakim cudem nie? A oni są za duzi? Na mojego, na moje lenno? Na mojego wasala? Serbia jest za duża chyba na mojego wasala. Okej, no to zrobimy coś takiego. Wołoszczyzna zostanie moim wasalem. Hmm. Dobra. No ale mi się fajnie grało tą kampanię Bizancjum, tak szczerze jakbym miał powiedzieć. Fajnie mi się grało Bizancjum. Yy, stworzyliśmy je wielkie, duże, ogromne wręcz. Z dużymi wpływami, nawet były unie pomiędzy Polską, Austrią i nami. Stworzyliśmy fantastyczną ligę obron- obronną, że nie jesteśmy w ogóle, jakby to powiedzieć, lania, nie? Tak naprawdę.